Jesteśmy na innej działce na Mazurach. Warunki na działce takie, że nawet nie podejmujemy próby, żeby wysiąść z samochodu. Mamy fundament przygotowany do zalania. Zagęszczony grunt jeszcze w listopadzie. Ułożony styrodur, położone siatki, wszystko przygotowane, odebrane przez kierownika budowy. Natomiast sąsiad wpadł na genialny pomysł, żeby drogę dojazdową wysypać gliną. W związku z tym przyjechaliśmy tu samochodem z napędem na cztery koła, natomiast busem można jechać tutaj bokiem albo wcale. Natomiast chcieliśmy Wam to pokazać po to, żeby powiedzieć, że nie poddajemy się, budujemy w każdych warunkach. Zdarzało nam się już wozić materiał traktorem przez las kilometr. Zdarzało nam się nosić na ogródkach działkowych przez pół kilometra kilkanaście ton dużego domu w samych drewnianych elementach. I tak samo tu, prędzej czy później dopriemy swego i postawimy dom dla pana Marcina. Natomiast na razie czekamy, albo aż wszystko zamarznie, albo aż wszystko wyschnie. Obserwujcie nas, na pewno pochwalimy się, jak uda nam się tu wjechać z betonem.